Na trzecim miejscu jestem ciekawy. Mógłbym tu napisać: zadaję pytania. Ale ja nie zadaję pytań tak po prostu, żeby zadawać pytania. Ja zadaję te pytania, bo naprawdę jestem ciekawy, albo czemu coś się dzieje, albo jak to działa, albo jak oni pracują, albo dlaczego tak pracujecie, albo czemu to w ogóle funkcjonuje w ten sposób. I to, wiecie, we mnie to jest prawdziwa ciekawość, bo bardzo często takie sztuczne zadawanie pytań ludzie odbierają jako rodzaj sprawdzianu, jako coś, ty mnie kontrolujesz, rodzaj kontroli. Dobra, pytasz mnie dlatego, bo chcesz wiedzieć, chcesz sprawdzić, czy ja dobrze potrafię, czy ja się dobrze nauczyłem, czy ja umiem ci odpowiedzieć. A to jest bez sensu. To zupełnie nie będzie prowadziło do fajnych rozwiązań. To czasami może nawet prowadzić do zgęstnienia atmosfery i do właściwie nie wiadomo do czego. Dlatego ja nigdy nie pytam po to, żeby pytać. Ja zawsze pytam z ciekawości. Pytam, bo naprawdę chcę się dowiedzieć. Pytam, bo naprawdę chciałbym wiedzieć, dlaczego to wygląda w ten sposób. Albo co to znaczy, co przed chwilą powiedzieliście, bo ja tego nie kumam, a nie chcę wam pokazać tym pytaniem, że ja czegoś nie rozumiem, albo że wy mówicie dziwnym językiem, tylko ja chcę się po prostu dowiedzieć, bo mnie to autentycznie ciekawi. Tu zresztą te pytania mają przepotężną moc i polecam wam całkiem fajną, jak już się przebrnie przez to, że bohaterowie książki cały czas w zwolnionym tempie biegną przez ukwieconą łąkę, trzymając się za ręce. Taką książkę pod tytułem Myślenie pytaniami. Tu zaraz pewnie Tomek napisze, wrzuci wam w komentarzu link do takiego naszego posta blogowego, gdzie ja sobie zrobiłem taką listę subiektywną oczywiście, no bo chyba nie ma obiektywnych, subiektywną listę książek, które warto przeczytać, myśląc o roli Scrum Mastera, a szczególnie będąc Scrum Masterem. Tamta książka jest, to Myślenie pytaniami, strasznie amerykańsko napisana. Czasami trzeba zacisnąć zęby, żeby przejść dalej, ale naprawdę kilka fajnych koncepcji tam autorka przedstawia. Zajrzyjcie sobie do tej książki.
A to, co ja odkryłem, to to, że często dobrze zadane pytanie powoduje też wytrącenie zespołu z takich, wiecie, szyn, którymi oni od dawna jadą. I te szyny charakteryzują się często tym, że zespół odpowiada: nie da się, tego się nie da. U nas tak nie można, u nas to nie zadziała, u nas tak się nie da. A mnie zawsze fascynuje to, dlaczego tak się nie da. I jak zaczynamy do tego dochodzić, albo dochodzić do tego, co by się musiało stać, żeby się dało, to nagle się okazuje, że jest 1000 rozwiązań i że z tego 1000 rozwiązań co najmniej 980 jest w ogóle sensownych i możliwych do zastosowania, możliwych do wdrożenia. Stąd pytania to jest przepotężne narzędzie Scrum Mastera. Wiecie, mnie na przykład za każdym razem, i to nieodmiennie, sprint po sprincie, fascynuje mnie, jak nasze aktualne definition of done wpływa na to, jaką mamy jakość naszego produktu, nad którym pracujemy. To jest zawsze dla mnie tak ciekawe, bo mnie to po prostu ciekawi. Bardzo jestem zainteresowany tym, jak te wszystkie elementy, które sobie w definition of done ustawiliśmy, jak one wpływają na to, jakiej jakości jest produkt i co się stanie, jak zaczniemy tam majstrować i coś sobie zmieniać. I punkt czwarty. Punkt czwarty. Dbam o to, by zespół był zespołem. Co to znaczy? To znaczy, że to, że ktoś powiedział grupce ludzi, że jesteście teraz zespołem, to nie zawsze od samego początku oznacza, że oni będą potrafili pracować jako zespół. I teraz ktoś musi im w jakiś sposób zadbać o to, żeby oni na przykład zaczęli ze sobą rozmawiać. Żeby zrozumieli super prostą rzecz, że jeżeli ja mam problem, to znaczy, że cały zespół ma problem. I to wcale nie jest żaden wstyd, czy jakby to powiedział syn, żaden shame, że rozwiążemy mój problem wspólnie z kimś innym. To oczywiście pewnie wiecie, dlaczego my mamy problemy z rozwiązywaniem problemów z innymi, bo po prostu szkoła przez wszystkie lata uczy nas tego, że nie wolno ściągać i nie wolno pracować z innymi. No i teraz rolą Scrum Mastera jest odwrócenie tego i nauczenie ludzi pracowania razem nad rzeczami wspólnie jako zespół, bo To, że ktoś obrobi swoje poletko, no to jest tylko obrobione poletko, a my chcielibyśmy jako zespół dostarczyć na koniec sprintu wartość, która będzie prawdziwą wartością przechodzącą przez wszystkie możliwe kompetencje w zespole. To wymaga tego, żeby zespół był zespołem. To zobaczcie, to jest jedno z podstawowych zadań Scrum Mastera, dbanie o efektywność tego zespołu. Grupka ludzi, którzy pracują samodzielnie, to nie jest efektywny zespół. Zespół będzie efektywny dopiero wtedy, kiedy będą pracować razem, razem będą rozwiązywać swoje problemy. My też czasami, gdy prowadzimy zajęcia z dziećmi jako trenerzy Odysei Umysłu, zaczynamy od takiego super prostego ćwiczenia, które pokazuje, że gdy ludzie w zespole, dzieciaki w zespole, ale wiecie, deweloperzy od dzieci tak w sumie bardzo się nie różnią, rozumieją swoje wzajemne cele, a w kontekście celu, który mamy jako zespół, nagle się okazuje, że wszyscy mogą iść do przodu ze zdwojoną mocą, ze zdwojoną prędkością i ze zdwojoną motywacją, bo każdy wiedząc, że realizujemy cele zespołu, realizuje też swoje własne cele i to jest w ogóle super.